Siemanko, jestem Araulen i witam was w drugim odcinku z Tomb Raidera. Ostatnio skończyliśmy bodajże tutaj, jeśli się nie mylę. I teraz musimy iść na spotkanie z jakimś gościem z naszej ekipy, więc ciśniemy. I nie wiem, jak tu się biega. Czy tu się z automatu biega? Dobra. Dobra, mogę go jakoś coś z nim zrobić? Jak nie, to po co ja go zastrzeliłem? Do jedzenia go chcę! Halo! Halo! Chcę go do jedzenia! A gryźnijcie się. Gdzie teraz? A to co?
Halo? Halo? Jest tam ktoś?
Tutaj? Ja się boję. Ja się trochę cykam.
Chyba da się tędy przejść.
Cykam tych grobowcowych klimatów.
O, cholera.
Dobrze, że ja to w dzień nagrywam. Uff. No nic, idziemy. Schodź, Lara. Schodź, schodź. Szybko. No. Okej. Rozumiem, że na wprost.
Co to za symbole?
Co to jest? Kurde.
O, co ja wyprawiam?
Właśnie, co ty, Laro, wyprawiasz? Tutaj coś może być.
O Boże, przecież to szaleństwo.
Tam mam przejść, rozumiem. A tutaj jakaś skrzyneczka.
Ta tradycyjna maska No przedstawia pełną nienawiści kobietę w przebraniu demona.
What? Spoko. Tutaj różne znajdźki są z tego, co się dowiedziałem. Co mi zebrało, nie mam pojęcia. Jest tu coś jeszcze?
Muszę czymś to podważyć.
Brak sprzętu. No trudno. To trzeba podpalić.
Okej. Przechodzimy dalej. Co to tu wisi? Aż mi ciarki przeszły! Jezu Chryste. Uuu, ciarki. Ale mamy czekan! I otworzymy nim drzwi. Wyjdź z bunkra. Dobra. Naciskaj wielokrotnie. Okej. Rozumiem, że tam mamy iść. Super. No, gdzie jeszcze? Tutaj, ale... Aha, tu jest wyjście. Spoko. Wychodzimy stąd. Zobaczymy, co tam na nas czeka. Ale ja mam dziwne wrażenie, że coś zaraz na nas się będzie czaić.
Poczekaj, sprawdzę, co się dzieje.
Sam?
Jesteśmy na południowym zachodzie.
Słychać kogoś.
Będziemy iść ścieżką. Czeka ich trochę wspinaczki.
Słyszałaś?
Halo?
Palimy ognisko. Wypatruj dymu.
Halo? Halo? Jest tam kto? Siemanko! To ja, Lara.
Laro, udało ci się.
Sam.
Siema!
Niespodzianka. Wszystko gra, to jeden z naszych.
Wybacz, jeśli cię przestraszyłem. To miejsce każdego czyni nieco nerwowym. Rozmawialiśmy z twoją załogą. Są już w drodze.
Zobacz, opatrzył mi stopę.
O, tyle mogłem zrobić. Gdzie moje maniery? Przepraszam, nazywam się Matias. Jestem nauczycielem.
No, grzeczna Lara.
Obawiam się, że niezbyt mi służy to życie na wyspie.
Słonko, wyglądasz na wykończoną. Usiądź sobie.
Tak.
Sam właśnie opowiadała mi o Słonecznej Królowej.
Tak, o Himiko.
Opowiesz mi więcej? Zaciekawiło mnie to.
Może trudno w to uwierzyć, ale kilka tysięcy lat temu królowa Himiko rządziła niemalże całą Japonią.
Ech. Uwielbia opowiadać tę historię.
Himiko była piękna, tajemnicza, ale także bezwzględna i potężna.
Legenda głosi, że miała szamańskie moce.
I tutaj zwykle tracę zainteresowanie.
Cóż, w mitach zawsze tkwi ziarno prawdy.
Władała samurajskimi wojownikami, wspaniałą burzową gwardią. Ujeżdżali pod muchy wiatru i obracali w perzynę każdego na swej drodze. Mówi się, że słońce wstawało na skinienie Himiko, a ona władała wszystkim, na co padły jego promienie. Od gór aż po morze.
Larze się drzemnie, coś czuję. No i spać. O!
Sam? Matias? Sam! Sam! Szlak!
To im się zniknęło.
Nie! Sam!
O kurde. O, o. Będzie fight. A! Sorry. <laughs> Nie lubię takich tych różnych, wiecie. Ciarki mam. O kurde, strzała. Aaaa! <laughs> To się nazywa emocjonujące podejście. Dobrze. Uff, to chyba koniec. Szkoda tej jednej strzały, ale... Dajesz, Lara.
Reyes!
Dajesz! Uwolnij mnie! Co ty sobie myślisz?
Puszczaj.
Super! <laughs> Dzięki, wiesz?
Dobrze cię widzieć, ptaszyno.
Cieszę się, że was widzę. Sam jest z wami?
Była z tobą.
Była tutaj z tym człowiekiem, Matiasem, ale zemdlałam. Kiedy się ocknęłam, już jej nie było.
I po co się wam było szwendać, co?
Musimy ich znaleźć.
Zaraz, zaraz, a co z Rothem?
No dobra, rozdzielmy się. Jedno z nas pójdzie z Larą na spotkanie z Rothem, reszta się rozproszy i poszuka sam.
Ja z nią pójdę.
Nie, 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 lepiej ja.
Umiesz się tym posługiwać?
Dawno nie strzelałem, ale pamięć powoli mi wraca.
Dostańcie się do Rotha. My znajdziemy Sam i tego Matiasa.
A dasz radę?
Tak, muszę tylko chwilę odpocząć, dzięki.
Ten gość jest podejrzany, ja wam to mówię.
Ty zaczekaj tutaj, a <clears throat> ja sprawdzę drogę.
Okej.
On coś kombinuje.
Nie jest tak źle.
Idź. A może mogę? Nie mam żadnych punktów umiejętności, szkoda. A tutaj może coś ciekawego by było? Kurde. Jakaś pochodnia mi się przydała. Nie macie tu może nic? Okej. Tu może być coś ciekawego. Mamy surowce. Będziemy mogli ulepszać broń. Super. Fajny motyw. A to co?
Nie mogę uwierzyć, że naprawdę wybraliśmy się na wyprawę, żeby odnaleźć ojczyznę moich
Tak. Pitolenie bez sensu. Widzę strzały, przydadzą mi się. Jak mam wszystkie? What? A może tu coś jest ciekawego? A może mogę już ulepszyć czekana, co? Coś pizgło. Chyba nie mogę. Szkoda. No nic, idziemy do Whitmana.
Laro! Tutaj! Znalazłem coś!
Już mi się to nie podoba.
Idź pod górę! I wypatruj dużej bramy!
Gdzie ty jesteś, człowieku? No, wow, wow! O! Okej. Uff.
Trzeba mi było powiedzieć o wilkach, doktorku.
Okej, mam pełne strzały. Gdzie teraz? Tutaj, tak?
Okej, jestem. Co teraz? Odkryto nowy obóz.
Są fascynujące.
Widziałam już coś takiego.
Tak?
Mają znaczenie rytualne.
Obraz kobiety jest szczególnie ciekawy.
Wygląda na wykonany dość niedawno.
Pewnie malowidło wyspiarzy. Sądząc po wrakach statków, można przypuszczać, że byli rozbitkami jak my. <laughs> Niewiarygodne.
Tak, mam nadzieję, że my nie zamienimy się w morderców.
Zajmij się tą drugą korbą.
Co ty kombinujesz?
Nie ma uchwytu.
Razem!
Szlag. Zaraz się rozsypię. Muszę znaleźć coś wytrzymalszego.
Tu musi być coś, czego moglibyśmy użyć. Niesamowite.
Zbierz surowce, żeby ulepszyć czekan. No wreszcie!
Słoneczna symbolika. Czyżby jakiś kult słońca?
Kurde, nie otworzę tego, bo jest czekan za słaby, a muszę to otworzyć, żeby ulepszyć go. Fuck logic!
Amaterasu? Możliwe, możliwe.
Zadziała. Potrzebuję tylko trochę więcej.
Tylko dlaczego rozbitkowie zaczęli czcić starojapońską boginię słońca?
Gdzie będą jeszcze jakieś surowce?
Sio!
A! Ja pierdzielę! Gdy to kupowałem, nikt mi nie mówił, że ja tu mogę zawału dostać przez głupie wilki! Uff, aż mnie otrzęsło. Przydaje się odzyskiwanie strzał. Dobra, ale gdzie mogę jakieś surowce jeszcze znaleźć? Tu nic nie widzę. Jest coś.
Jeszcze troszeczkę.
Jeszcze jedna skrzynia. Tu coś jest. Ale tutaj nie będzie surowców pewnie.
Aktorzy no potrafili.
Tak. A to co? Truposz jakiś.
Jest! A jeszcze jeden! <laughs> A! Zdechł? Cholera! W domu będą mi się pytać, czemu ja tak krzyczę. Jest, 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 jest.
Dobra, to powinno wystarczyć.
Super.
Zobaczmy, czy teraz mogę naprawić czekan.
Ale tu są jeszcze surowce.
Dobra, to powinno wystarczyć.
Trzeba będzie zbierać te surowce. Żeby, wiecie, móc później inne rzeczy ulepszać. Z ciekawości sprawdzę jeszcze, czy można tutaj biegać. Mysz i klawiatura. Tryb chodu. Czułość celowania. Chyba nie można. Napisy w sumie mogę włączyć, mogą się przydać. Głośność efektów i dialogu, głośność muzyki. Zawsze przez głośność czatu. Chyba nie ma, wiecie. No. Zmiany sterowania, także chyba nie ma biegu. Dobra. Idziemy do tego podejrzanego debila. Bo no on jest podejrzany, ja wam to mówię. Ja wam to mówię, że na koniec gry z nim coś się stanie. Na koniec albo jeszcze wcześniej coś. Dobra, gdzie jest stół do jakiegoś ulepszania? Tu jest ognisko. Czekan. Kup. Dobra, i co teraz? No. Ups, okej. Sprzęt ulepszenia, super. Ulepszyłem czekan. A jeszcze chcę to teraz otworzyć i zobaczyć, co tam ciekawego jest. Chyba jakieś surowce złapaliśmy. To poczekajcie, może jeszcze skoczę do obozu. I tam otworzę. Nie wiem, czy się tam już wrócimy, dlatego szkoda by mi było, wiecie, stracić. Ech, myślałem.
Okej, jestem z powrotem. Sorry, musiałem preucie wypuścić. Nie wiem, którą, czy tutaj do obozu się dojdzie, bo już nie pamiętam. Ale chyba tak. Tu coś mamy. Dobra. Mamy znowu kolejne surowce. Tak, to było tutaj. Może mogę łuk ulepszyć. Co? Sprzęt ulepszenia, stroje, łuk. Przydałoby mi się ulepszenie łuku. Ale za mało surowców. No nic, muszę zbierać. Stroje. No tutaj jakiś... Strój wzorowanego działu. Załóż. To jakiś tam chyba z tym Survivor Edition było. O, mamy nowy strój dla Lary, całkiem fajny. Przyda się. Pokażmy się z przodu. No super! Nie no, epicko. Dobra. To teraz jest epic. Jak tam łuk? O! Ho, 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 ho! Kurde mać. Nie, ja chyba nie dokończę tej gry. Serio. To jest masakra. Dobra. Zakładam, że mi się nie przydadzą na razie. Okej. Jestem, doktorku.
Udało się, Laro? Spróbujemy?
Do dzieła, doktorze.
Na twój znak.
Te napisy są kiepskie. Chyba je wyłączę. No. Dawaj.
Ta kobieca postać na bramie. Biorąc pod uwagę wiek symboli, to może być Słoneczna Królowa.
Idź w górę za Whitmanem.
Himiko? Czy nie nasłuchał się pan zbyt wielu opowieści sam?
Cóż, nie ma wątpliwości, że Himiko posiadała pewną moc. Niektórzy twierdzą, że wręcz szamańską, moc żywiołów.
Kiedy kobieta włada taką mocą, prędzej czy później ktoś nazwie ją czarownicą.
Nie powinniśmy wykluczać żadnej możliwości, nawet z pozoru irracjonalnej. Wciąż mało wiemy o naszym świecie.
Brzmi pan jak mój ojciec.
To może być niesamowita historia, Laro.
Nie, jeśli nikt jej nie opowie.
Idziemy, idziemy. O kurde.
Niesamowite. To jest Himiko.
Ale spójrz. Misa, świece. Dlaczego ktoś cały czas oddaje jej cześć?
Ta wyspa musiała kiedyś należeć do Yamatai. Miałaś rację, Laro.
Zaginione królestwo.
To jak znaleźć Atlantydę.
Tylko że realny, doktorze, to nie jest żadna mityczna kraina.
Wiem, stoimy na kopalni złota.
Chodźcie, szybko. Wasi przyjaciele są ranni.
O, o.
Tak, pewnie z ich powodu.
Cofnij się.
Nie możemy im ufać.
O, o.
Ma pan pistolet.
Nie chcę żadnych kłopotów. Pójdziemy, ale nalegam, byście zabrali nas do swojego przywódcy.
Nie. Co pan robi?
Bądź cicho.
Nie!
Zajmę się tym.
Nie!
Nie, proszę, proszę!
Nie! Zostaw!
O, o.
Nie walcz z nimi, Laro. Rób, co każą.
On coś kombinował. I to już się on coś wie na ten temat. On coś wie na ten temat. To jest podejrzane.
Пошла!
Kim wy jesteście? Czego od nas chcecie?
Тихо! Лара! Начнут вас бухать, мочи!
Nie róbcie im krzywdy, proszę!
Тихо! Я сказал. А ты ведь хорошенькая, да? Напоминаешь мою сестру. Puszczaj ją! Puszczaj ją! Lara, uciekaj!
Nie!
Окружить их! Окружить! Только попробуй рыпнуться. Мочите их!
Co teraz zrobimy? Chowanie się. Chowaj się za niskimi obiektami.
Эй, przyprowadzić więźnia!
Tylko cicho.
Zrobi się! Если эти не захотят сидеть тихо, вали всех!
Okej, gdzie teraz? Ups, sorry. Tam.
Macie coś? Nie mogę jej znaleźć! Uciekła! Szukaj dalej! Tam, won еще!
Serio muszę koło nich przemknąć?
Hej, jeden złapał się w sidła! Tam! Mamy ją!
Niech to szlag trafi.
O kuźwa. To chyba nie był element fabuły. Dobra, wiecie co? Długo już nagrywam, jak kończę ten odcinek. Spróbujemy przemknąć w następnym, już trzecim wtedy odcinku. Także dzięki za oglądanie, mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Jeśli tak, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę oraz komentarza pod filmem. Także zasubskrybować mojego kanału. To by było na tyle. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!